Cześć, tu Andrzej Leszczyński, witajcie w kolejnej odsłonie Ganti v.pl. Po niesłychanym sukcesie poprzedniego odcinka o legendarnym pistolecie Glock, postanowiliśmy pójść za ciosem. Ku naszemu zaskoczeniu, tamten odcinek zobaczyło ponad 50 tysięcy ludzi w ciągu kilku dni, a Wasze komentarze były jednoznacznie pozytywne. Co więcej, chcecie więcej! Jedną z najczęściej pojawiających się propozycji na temat następnego odcinka był polski pistolet WIS. A zatem oto i on! Pod koniec lat dwudziestych XX wieku, około roku 1928-29, kończyła się w II Rzeczypospolitej pierwsza dekada wstępnego sprzątania po I wojnie światowej. Pracowano m.in. nad ujednoliceniem broni używanej w polskiej armii, a końcówka lat dwudziestych to czas, kiedy myślano właśnie nad bronią krótką. Zastanawiano się jeszcze nad wyborem pomiędzy klasycznym rewolwerem a coraz bardziej popularną bronią samopowtarzalną. Dlaczego broń samopowtarzalna? Mówiliśmy o tym szeroko w naszym pierwszym filmie The Biggest Gun Lie in History. Dzisiaj na przykładzie naszego WISA przypomnimy Wam w najprostszy sposób. Pamiętajcie, żeby każdą broń, którą bierzecie do ręki, zawsze sprawdzić, czy nie ma w niej amunicji. Najpierw wyciągamy magazynek. Jest pusty. Zaglądamy do komory nabojowej. Nie ma tu amunicji. I możemy oddać pusty strzał kontrolny w bezpiecznym kierunku. Broń jest bezpieczna. W największym skrócie, broń samopowtarzalna to, jak sama nazwa wskazuje, broń, która sama coś powtarza. W tym przypadku sama się przeładowuje. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tutaj atrapę amunicji. Ładuję ją do magazynka. Następnie magazynek wkładamy do broni. Przeładowujemy. W ten sposób pierwszy nabój z magazynka znalazł się w komorze nabojowej. Kiedy pada strzał, Pocisk wylatuje, a zamek cofa się wyrzucając łuskę i następnie zabiera następny nabój do komory. W ten sposób możemy strzelać aż do opróżnienia magazynka. Po każdym strzale broń sama się przeładowuje, stąd jej nazwa jest samopowtarzalna. Właśnie dzięki broni samopowtarzalnej można strzelać po prostu szybko, bez konieczności ręcznego przeładowywania. Po doświadczeniach I wojny światowej tego typu broń była właśnie najbardziej pożądana. Nic więc dziwnego, że zamiast na rewolwery wzrok zwrócono ku pistoletom samopowtarzalnym. Tak więc przystąpiono do prac nad polską bronią samopowtarzalną krótką. I w roku 1931, za sprawą dwóch konstruktorów Piotra Wilniewczyca i Jana Skrzypińskiego, powstał prototyp pierwszego polskiego pistoletu samopowtarzalnego WIS. Jeśli widzieliście w swoim życiu chociaż kilka amerykańskich filmów, to patrząc na Wisa coś świta wam w głowie. Ten kształt jest do czegoś podobny i słusznie. Przy pracach nad Wisem wzorem do naśladowania był inny legendarny pistolet Colt 1911. Jego konstruktorem był John Moses Browning, to kolejne ważne i znane nazwisko w świecie broni. Na pierwszy rzut oka widzimy trzy ważne podobieństwa przede wszystkim kształt i kąt szkieletu w obu przypadkach bardzo podobny prawie identyczny wewnętrzny mechanizm spustowo-uderzeniowy oraz bardzo ciekawe rozwiązanie bezpiecznik chwytowy występuje w obu pistoletach. Zatrzymajmy się na chwilę przy bezpiecznikach i porównajmy pistolet 1911 z Wisem. Zobaczcie, jak działa bezpiecznik chwytowy. Kiedy naciągnę kurek, a bezpiecznik chwytowy jest niewciśnięty, nie mogę oddać strzału. Dopiero przyciśnięcie bezpiecznika pozwala mi zwolnić kurek. Kolejne zabezpieczenie w 11 to bezpiecznik napiętego kurka. Kiedy jest napięty, Możemy podnieść bezpiecznik do góry i zablokować zamek oraz możliwość strzału. Możemy też zabezpieczyć pistolet, ustawiając kurek na zębie zabezpieczającym. Zobaczmy, jak zabezpieczenia wyglądają w wisie. Pierwszym zabezpieczeniem skopiowanym z 1911 jest właśnie bezpiecznik chwytowy. Napinam kurek. W tej chwili nie mogę oddać strzału, zwalniam bezpiecznik, kurek opada. To, co wygląda jak koltowski bezpiecznik w wisie, pełni rolę zaczepu do rozbierania. Ale innowacją w wisie, której nie ma w kolcie 1911, jest ten oto zwalniacz kurka. Jak działa? W sytuacji, kiedy kurek jest napięty, dzięki niemu możemy go bezpiecznie zrzucić, nie oddając strzału. Pamiętacie z poprzedniego odcinka o Glocku, kiedy mówiliśmy o prostocie rozkładania broni bez użycia żadnych narzędzi? W Wisie zostało to pomyślane bardzo dobrze i również prosto. Jak to zrobić? To bardzo proste. Wyciągamy magazynek. Następnie odciągamy kurek. Cofamy zamek. Zaczepiamy go o zaczep. Delikatnie cofamy żerć. I wypychamy oś zaczepu zamkowego. I w ten sposób. Możemy po zwolnieniu zaczepu zsunąć zamek ze szkieletu. Istotną ważną różnicą między wisem a pistoletem wzór 1911 jest amunicja, jaką są zasilane. W przypadku 1911 to tak zwana 45. Natomiast nasz polski wis zasilany jest amunicją 919 Parabellum. Jaka jest zasadnicza różnica? No jest ona widoczna gołym okiem. Jak widzicie, to jest 9, to 45. Co te nazwy oznaczają? 9 to 9 mm średnicy pocisku. 45 to 45 setnych cala, czyli 11,43 mm trochę dat. Jak pamiętacie, prace nad tym pistoletem rozpoczęły się pod koniec lat 20., to był 28, 29 rok. W roku 1931 konstruktorzy Piotr Wniewczyc i Jan Skrzypiński otrzymali patent na ten pistolet numer 15567, a w roku 1935 pistolet ten wszedł do uzbrojenia Polskiej Armii. Stąd właśnie pełna nazwa Wisa, czyli Wis wzór 35. A teraz ciekawostka, która rzadko jest spotykana w przypadku pistoletów, mianowicie Kolbo-Kabura. Co to takiego? To FTK wzór 39. Jak sama nazwa wskazuje, Kolbo-Kabura to urządzenie jest jednocześnie kolbą i kaburą. Sprawdźmy działanie kabury. Przy pomocy tego przycisku otwieramy tylną ściankę, a do środka możemy schować naszego wisa. Ale to jeszcze nie wszystko. Do przenoszenia całego tego zestawu miała służyć specjalnie zaprojektowana żabka. Ale najlepsze jeszcze przed nami, no bo po co zasadniczo robić taką drewnianą kaburę? Ano po to, że można ją wykorzystać jeszcze w drugim celu: czyli właśnie jako kolbę. W tylnej części pistoletu WIS znajduje się specjalna szyna, która współpracuje z Kolbokaburą. A co nam to daje? Ano, lepszą stabilizację, a dzięki temu lepszą celność. Niestety, Kolbokabura nie weszła do seryjnej produkcji z powodu wybuchu wojny. A dlaczego w ogóle WIS? Otóż sprawa jest bardzo prozaiczna. Nazwa WIS wzięła się od pierwszych liter nazwisk jego konstruktorów, Wilniewczyca i Skrzypińskiego, W i S, czyli WIS. Potem jednak na prośbę armii nazwę nieco zmodyfikowana literę W zastąpiono literą V i tak powstał WIS, czyli po łacinie siła. WIS to żywa legenda i kawał naszej historii, którą powinniśmy chronić. Nie dajcie sobie wmówić, że w Polsce nigdy nie było czy nie ma kultury posiadania broni. Była zawsze i świadczą o tym wszystkie nasze powstania, które opierały się na tym, że właśnie broń posiadaliśmy. Kultura posiadania broni istniała w Polsce od zawsze. Była oczywiście tłamszona przez naszych zaborców i prawie 50 lat komunizmu. Posiadanie broni jest nierozerwalnie związane z polską niepodległością. Odbudujmy tę kulturę, zamiast ją tłamsić. Andrzej Leszczyński, dzięki za dziś. Zapraszamy na kolejny odcinek GUNTV już za tydzień.